Wojewódzki nie mógł dłużej milczeć. Nagle ogłosił w sprawie Daniela Martyniuka. Publiczne komentarze Daniela Martyniuka na temat żony wywołały szeroką dyskusję w mediach. Jego wypowiedzi nie pozostały bez komentarza. Kuba Wojewódzki w swoim stylu dosadnie podsumował zachowanie celebryty. Słowa Daniela Martyniuka o żonie odbiły się szerokim echem. Daniel Martyniuk nie przestaje prowokować. Choć przez jakiś czas wydawało się, że mężczyzna nieco ochłonął i skupił się na szczęściu z narodzin syna, tak spokój nie trwał długo. Szerokim echem odbiły się jego niedawno wpisy, w których między innymi pojawił się wątek żony Faustyny. Moja żona ma mnie przeprosić. Nara, albo przeprasza, albo, dopóki nie weźmie rozwodu, ogłosił o Faustynie w taki sposób, że postanowiliśmy nie cytować całej wypowiedzi. Słowa syna króla disco polo nie umknęły uwadze Kuby Wojewódzkiego, który od lat komentuje bieżące wydarzenia w swojej rubryce dla magazynu Polityka. Prezenter słynie z tego, że lubi w dosadny sposób podsumować zachowania celebrytów. Wojewódzki nie mógł dłużej milczeć w sprawie Daniela Martyniuka. Tym razem Kuba Wojewódzki przytoczył słowa Martyniuka, dodając, to licznie cytowany w mediach Daniel Martyniuk. Jeśli chodzi o ludzi mądrych, to ja go nie mam na liście. Daniel Martyniuk pozwolił sobie w ostatnim czasie też na krytykę Natalii Nykiel. Danielowi nie spodobał się występ piosenkarki na festiwalu w Sopocie z utworem zespołu Maanam. Mężczyzna, który sam aspiruje na bycie wykonawcą, pozwolił sobie na mało wyrafinowaną krytykę na Instagramie. Nykiel, nie wykonuj więcej takich utworów. Dziewczyno, obcasiki, sukieneczka, drętwota, przy mikrofonie. Jak to zobaczyłem, to padłem, a kora się w grobie przewraca, ocenił.